Dobry, z tej strony Max i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta, Simik Launcher i się bardzo mój domek zmienił, bo... A, w ogóle to mi nie pasuje. I bo zmieniłem sobie podłogę całą z desek zrobiłem, dałem po... To chyba w tamtym odcinku dałem pochodnie, już nie pamiętam. I tutaj zrobiłem takie ładne schodki. No to więc mój domek się zmienił i jeszcze byłem w jaskini, tam nic prawie nie było, tylko szkielet i tam jakiś węgiel był. A tak naprawdę nic tam w jaskini nie było. Nawet nie było żelaza, najgorsze. No. O, widzicie sami, że mam pochodnie, no. Będzie trzeba jeszcze pozbierać troszeczkę drewna, pozbierać troszeczkę mięska. O, ale szczęście. Ale szczęście! O kurde. No, mamy. Przepraszam, świnki. Ale muszę. Żebym przetrwał. O, no przecież szybki można zbierać w wodzie. Tak łatwo. Pęk, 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 pęk. Okej. Nie. No chodź. O. Dobra. Jeszcze gdzieś tutaj widziałem chyba owce. Więc nie... Gdzieś tutaj była owca. O, tutaj są niektórzy. Dobra. Max, pamiętaj, że tam jest twój domek. Okej. Wezmę sobie tutaj mięsko. Będzie mi potrzebne. Na pewno. Na 100% będzie mi mięsko potrzebne. Najbardziej od krów. O. No.
O nie, robi się ciemno. Tak, to ja będę musiał szybko iść do domku. Jeszcze to. O, <gasps> mogę sobie zrobić zbrojkę. O, będzie już super. Chyba będziemy... O, tam jest była jaskinia. To jak się przespimy, to pójdziemy do jaskini i będzie na pewno dobrze. Jep. O. Kurde, nie mogę wejść. O, ja robię parkour, ale ja robię. Nie jestem ekspertem. <laughs> Nie no. <gasps> Jestem... O, akurat jest domek. Jest domek. Podpalimy sobie jeszcze... Da, dołożę tam jeszcze drewna. Bo i tak mam tutaj, o, mało. Dobra. Daję tutaj te drewno. Dobra, później sobie to zagrzeję. O, jeszcze ta wełna. I teraz sobie zróbmy zbrojkę. Jak się robiło zbrojkę? Nie, tak się robiło spodnie. Tak się robiło. Dobra. I możemy jeszcze buty sobie zrobić. O, idealnie. Sobie założymy. O. Sobie zjemy. O, ale dużo będzie tego miejsca. Dobra. To pójdziemy sobie już do jaskini. Powiedziałem. Jop. O, tutaj jest ta jaskinia. Dobra, zrobimy sobie schodki do niej.
O, i można coś. O, teraz już wszyscy zombiaki. O, jest żelazo, okej. Spoko. Dobra, to wy do... Poczekaj, to jest zombiak? Tak. Ale tutaj akurat jest żelazo. Czekaj, coś jest... O.
12 miejsce w swojej klasie. Na 14 osób. 12 na 14 osób.
O, mam. A. Dwa nam raczej wystarczy na... O nie, jest tutaj zombiak. No chodź, chodź. Jesteś taki cwany? No kurde, nie mogę go dosięgnąć. Może później tam to... Może później... Albo na przykład w następnym odcinku będziemy mieć tego Irona i pokonamy tam, nie wiem, tam jakieś potworki. A. O ja czarnego dobra. Dlaczego się...
Jak ja mam to powiększyć?
Dobra. Dzieje się tutaj dziwne rzeczy, ale dobra.
Duże było i tak malutkie jak. Trzy osoby były tylko.
No dobra, to tutaj już jest mój domek. Dobra, tutaj się chyba żegnamy. I jeśli byście chcieli kolejne filmiki ze mną, to proszę o subskrypcję i lajki. I proszę napisać też w komentarzach, czy wam się podobał ten film. No i do zobaczenia wkrótce w następnym odcinku. Pa!